Trzydziestodwuletnia Beata Sołecka mieszkała w Warszawie i lubiła wygodne życie. Kilka lat temu została skazana za liczne kradzieże sklepowe, za co trafiła na sześć miesięcy do więzienia. W dwa tysiące siedemnastym roku wyszła na wolność i zatrudniła się jako kasjerka w markecie. Niska pensja i wyjątkowo ciężka praca w systemie zmianowym nie były jednak spełnieniem marzeń kobiety, która wolała szybki i łatwy zarobek oraz życie bez zobowiązań. Beata Sołecka nadal pamiętała siebie z czasów sprzed pozbawienia wolności. Za sprzedane fanty mogła dobrze się ubrać i stać ją było na każdą zachciankę. Kobieta tęskniła za takim życiem. W dwa tysiące osiemnastym roku poznała swojego obecnego partnera, który handlował w internecie towarem sprowadzanym z Chin. Kobieta obserwowała sposób prowadzenia działalności partnera i doszła do wniosku, że ludzie często i chętnie kupują towar w ciemno, nawet wtedy, gdy przyjdzie im długo na niego czekać. Przyglądała się ofertom umieszczanym w internecie, czytała ich opisy, kopiowała zdjęcia i przygotowywała się do rozpoczęcia fikcyjnej działalności. dwunastego maja założyła konto na internetowym portalu aukcyjnym i wystawiła oferty sprzedaży kilkunastu eleganckich torebek. W opisach aukcji zaznaczyła, że jest jedynie pośrednikiem i że towar będzie sprowadzała z zagranicy. Dlatego czas wysyłki może się wydłużyć nawet do miesiąca. Już tego samego dnia wieczorem udało jej się sprzedać trzy torebki za kwotę około pięciuset złotych. Beata Sołecka oczywiście od samego początku nie planowała pośredniczyć w żadnej sprzedaży i nie zamierzała nigdzie zamawiać towaru. Liczyła na szybką gotówkę, a później planowała zamknąć konto na portalu aukcyjnym i zniknąć. Do połowy czerwca na konto bankowe trzydziestodwulatki wpłynęło już przeszło sześć tysięcy złotych, z czego prawie wszystko zostało od razu wypłacone i od razu wydane. Było tak, jak Beata Sołecka przypuszczała. Kupujący rzadko dokładnie czytali opisy aukcji i nie zdawali sobie sprawy, że czas oczekiwania na towar może być aż tak długi. Dlatego już po tygodniu od rozpoczęcia fikcyjnej sprzedaży kobieta zaczęła otrzymywać zapytania o termin realizacji zamówienia. Początkowo odbierała każdy telefon i odpisywała na każdą wiadomość e-mail, tłumacząc cierpliwie, że zamówiła towar w Chinach i że czeka na jego przypłynięcie statkiem. Jednak z każdym tygodniem kobieta miała coraz mniej ochoty na tłumaczenia, więc kontakt z nią stawał się coraz rzadszy.
piętnastego czerwca wyłączyła swój telefon, kupiła nową kartę SIM, a starą zniszczyła i wyrzuciła do śmietnika. W tym czasie kupujący zaczęli zgłaszać jej konto do administratora portalu aukcyjnego, który po przeprowadzeniu wewnętrznego śledztwa doszedł do wniosku, że Beata Sołecka, czyli użytkownik o loginie Tanie Torebki, rzeczywiście jest oszustem. dwudziestego czerwca konto kobiety zostało zablokowane, a jakiś czas później wszystkie przelane pieniądze zostały zwrócone w ramach programu ochrony kupujących. Zanim jednak do tego doszło, część oszukanych klientów zgłosiła sprawę do organów ścigania i pod koniec czerwca Beata Sołecka została wezwana na komisariat. Po przeprowadzeniu policyjnego dochodzenia postawiono jej zarzut oszustwa i sprawa trafiła przed jeden z warszawskich sądów.